Witajcie, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku omówimy sobie czasownik zwrotny w języku niemieckim. I teraz tak, co powinniście o tym czasowniku zwrotnym wiedzieć? Odpowiemy sobie najpierw na pytanie, co to w ogóle jest czasownik zwrotny. Czasownik zwrotny to taki czasownik, który ma po prostu sich, czyli na przykład w języku niemieckim są to czasowniki waschen sich, myć się, beeilen sich, spieszyć się, interessieren sich, interesować się czymś. Druga ważna informacja jest taka, że jeżeli w języku polskim macie na przykład czasownik uczyć się, to nie oznacza to, że w języku niemieckim będzie to lernen sich. Po niemiecku uczyć się to czasownik lernen. Pamiętajcie tutaj, żeby nie kierować się językiem polskim. Może być taka sytuacja, że w języku polskim będzie to czasownik zwrotny, a w języku niemieckim nie. Po prostu musicie pamiętać na pamięć, które czasowniki w języku niemieckim są zwrotne, a które nie. Kolejna ważna informacja jest taka, że czasowniki zwrotne, a dokładnie to sich, odmienia się przez przypadki i dla każdej osoby to sich będzie wyglądało inaczej w zależności od tego, jakiego przypadku będziecie musieli użyć. Wypisałam tutaj dla Was czasownik sich waschen w dwóch przypadkach. Po stronie lewej macie w przypadku mianownik i akuzatyw i po stronie prawej macie w przypadku datyw. Co warto zauważyć? Pierwsza osoba się zmienia, macie ich wasche mich i ich wasche mir. Druga osoba się zmienia, dla du macie dich i dla du macie dir. Natomiast już trzecia osoba, czy jest to przypadek akuzatyw, czy jest to przypadek datyw, wygląda tak samo, czyli sich, sich. I tak samo macie przy osobach wir, ihr, sie. Również uns, uns, euch, euch, sich, sich. Czyli tak naprawdę musicie zapamiętać tylko ich i du, jak się odmieniają przez osoby i przypadki, a dla pozostałych osób, czy to będzie akuzatyw, czy to będzie datyw, będzie zaimek zwrotny wyglądał tak samo. Pokażę Wam to na przykładzie.
Przykład pierwszy. Ja myję się każdego dnia. Czyli ich wasche, ja myję. I teraz zadajemy sobie pytanie do czasownika kogo, co. Kogo, co, to jest przypadek akuzatyw, czyli wybieram mich i później dopisuję jeden tak. Zdanie drugie. Ja myję sobie ręce. Ich wasche, komu, czemu. I teraz komu, czemu to jest przypadek datyw, a dla datywu jest mir. Ich wasche mir die Hände. Musicie pamiętać o tym, że oczywiście tutaj musicie pamiętać o tym oczywiście, że jest ich, mich, ich, mir, du, dich i tak dalej, ale nie jesteście w stanie posługiwać się dobrze czasownikiem zwrotnym, jeżeli nie znacie odmiany przez przypadek, tak? Oprócz tego, że nauczycie się tutaj tej, powiedzmy, tabelki, to musicie umieć rozpoznać przypadek, czyli zadać sobie pytanie, ja myję kogo, co, akuzatyw mich i ja myję komu, czemu sobie ręce. Tak samo ty myjesz kogo, co, ciebie, czyli dich i myjesz komu, czemu sobie, dir ręce. Natomiast już przy osobie R, on myje się, R myje kogo, co, sich, on myje komu, czemu, sich. Już tutaj przy tych pozostałych osobach nie ma tego problemu, bo czy będzie akuzatyw, czy będzie datyw, ten zaimek zwrotny będzie wyglądał tak samo. Kolejny problem polega na tym, często moi uczniowie pytają się mnie, co zrobić z tym sich. Po prostu nie wiedzą, gdzie to sich powinno w zdaniu stać. Przygotowałam dla Was trzy przykłady. Pierwszy przykład, ich muss mich mit dir treffen. I teraz zauważcie, na drugim miejscu stoi czasownik modalny muss, a nasz czasownik zwrotny, czyli treffen sich, stoi tutaj sobie na końcu naszego zdania. I teraz nie oznacza to, że to sich, które odmienicie przez osobę, będzie sobie stało tutaj, tak, przy tym czasowniku. Nie robicie tego w ten sposób, tylko to wasze mich stoi zaraz w zdaniu za pierwszym czasownikiem. Ten czasownik zwrotny, on zawsze musi być tutaj na początku. Nie kierujecie się tym, że treffen jest na końcu i nie dopisujecie tutaj tego sich na końcu, bo treffen stoi na końcu, tylko zawsze sich odmieniony stoi na początku. Ich muss mich mit dir treffen. Drugie zdanie. Heute treffe ich mich mit dir. Tutaj macie najpierw podmiot, osoba i mich od razu za nim.
Zdanie trzecie. Ich treffe mich heute mit dir. Mich od razu za czasownikiem, tak? Tutaj mieliście napisane zdanie w szyku przestawnym, więc najpierw wchodzi osoba, zaraz za osobą mich. To następne zdanie jest napisane w szyku prostym, więc ich treffe i za czasownikiem od razu mich. Jak widzicie po tych zdaniach, ten czasownik zwrotny, on zawsze tam sobie stoi na początku zdania, trzyma się tego pierwszego po prostu czasownika. Czasowniki zwrotne, tutaj największa trudność polega na tym, żeby wiedzieć, które czasowniki są po prostu zwrotne, czyli trzeba je znać na pamięć, nie mylić ich z językiem polskim. I druga trudność polega na tym, że po prostu trzeba znać odmianę przez przypadki, żeby ten przypadek sobie dobrze zadać i ten czasownik po prostu zwrotny odmienić. W ogóle odmiana przez przypadki jest bardzo ważna. Odmiana przez przypadki jest potrzebna przy czasownikach zwrotnych, przy zaimku dzierżawczym, osobowym, przy przymiotnikach, więc jeżeli gdzieś macie trudność z tą odmianą przez przypadki, również w moich filmikach znajdziecie nagranie o przypadkach. Po prostu polecam gdzieś ten temat nadrobić, żeby inne tematy szły również dobrze. Jeżeli macie jakieś pytania do czasowników zwrotnych, oczywiście możecie tutaj w komentarzach pisać, chętnie Wam odpowiem. Ćwiczenia do czasowników zwrotnych znajdziecie również dzisiaj na grupie. I na pewno będą się pojawiały również krótkie kolejne tematy z gramatyki. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Może jeszcze wspomnę, że oprócz tych filmików, które robię gdzieś tam w jakichś wolnych chwilach, ogólnie zajmuję się też lekcjami z języka niemieckiego, prowadzę indywidualnie je na Skype'ie, więc jeżeli macie ochotę gdzieś tam tą gramatykę lepiej zgłębić, popracować nad konwersacjami lub gdzieś się uczyliście niemieckiego, ale macie jakieś braki, to też Was zapraszam na zajęcia oczywiście indywidualne na Skype'ie. Tak naprawdę jestem dostępna od rana do wieczora. Poza tym, że odprowadzam dziecko do przedszkola, więc współpracuję z osobami, które mają grafiki stałe, mieszane, w różnych godzinach, więc jak ktoś jest zainteresowany też taką nauką gdzieś tam indywidualną, ma jakieś problemy z niemieckim, to też serdecznie zapraszam. No i teraz już Wam dziękuję za uwagę. Na pewno w tym tygodniu dodam kolejne filmiki. Pozdrawiam serdecznie.